Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Szydełkiem Wyczarowane. Dzisiejszy film jest podziękowaniem moim dla Was, kochani, za to, iż mój kanał osiągnął 1K, czyli 1000 subskrypcji. Zatem dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, że komentujecie, że klikacie lubię to. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, proszę Cię, kliknij ten znaczek tam na dole z czerwonym dzwoneczkiem, ten czerwony guziczek i zasubskrybuj mój kanał. To dzięki właśnie tym subskrypcjom on powstaje. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie znaczy bardzo wiele. Mam nadzieję, że dzięki temu nie przegapisz żadnego mojego filmu. Jak już wspomniałam, mój kanał osiągnął 1000 subskrypcji. I niedawno w jednym z filmików powiedziałam Wam, że przygotuję coś specjalnego. I to coś specjalnego to jest właśnie chusta, którą mam założoną na sobie. Dlaczego jest specjalna? Ponieważ jest to mój autorski wzór. Tego wzoru nie znajdziecie nigdzie. Sama go stworzyłam. Chustę w zasadzie wymyśliłam rok temu już, tylko nigdy nie przyszło mi do tego, żeby ten wzór spisać. Raczej bardziej nie było czasu na to. W końcu udało mi się przepisać, zapisać, po kolejnych próbach stworzyć ten wzór w formie graficznej, ale na razie zastanawiam się, czy w ogóle w pliku PDF on powstanie. Na razie będzie wzór dostępny tylko na tym kanale. Także coś specjalnego, tak jak powiedziałam. Przedstawię Wam chustę, którą będziemy wspólnie już wkrótce szydełkować. Nazwałam ją Simply Secret. Jedną mam na sobie, to właśnie to było test tego wzoru, a tutaj jest prototyp, który tworzyłam. Właśnie na takiej, gdzie kolorki sobie same przechodzą, powiedzmy w jednym odcieniu, znaczy w jednym odcieniu. One mają kilka odcieni, ale w jednym kolorze, także od jasnego niebieskiego do granatu. Wydaje mi się, że ten wzór dużo ładniej się prezentuje niż na takiej kolorowej. Tu jest akurat biały, niby szary i potem znowu fiolet. Także wydaje mi się, że kwestia gustu po prostu. W każdym razie to nagrywanie filmiku już trwa, ale będziecie musieli troszeczkę na niego jeszcze poczekać. Także no nie spodziewałam się, że te 1K tak szybko osiągnę.
Co mogę Wam zdradzić? Aby stworzyć taką chustę, będziemy potrzebować 1300 metrów włóczki około. Ja zużyłam, nie wiem dlaczego, na tą troszeczkę ponad 1200, a na tą 1300 niecałe. Troszeczkę zostało, także mówię, no niby tu robiłam szydełkiem takim samym jak tam. To już będzie w kolejnym filmiku, jakiego szydełka użyjemy. W każdym razie jeden był z jednej firmy, drugi był z drugiej firmy, niby ten sam rozmiar, ale jednak chusty, przerobienie tych chust się różniło. Dlatego wolę już zaznaczyć, żeby zaopatrzyć się w 1300 metrów. Ja używałam akurat do stworzenia tych chust kokonków trzynitkowych. Także możecie się już w nie zaopatrzyć i może, myślę, w przyszłym tygodniu jeszcze będzie inny filmik, tym razem jeden z tych na życzenie. Chwilowo te filmiki są troszeczkę krótsze, ponieważ rozpoczęłam pracę zawodową i mam troszeczkę mniej czasu, ale staram się to wszystko jakoś podzielić, żeby być i z Wami, bo to dzięki Wam właśnie kanał już jest jaki jest i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy. Także dziękuję Wam serdecznie za to, że ze mną jesteście. Naprawdę, jest mi niezmiernie miło, cieszę się z każdego komentarza, także mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną, tak? Dziękuję Wam, dziękuję, dziękuję, dziękuję z całego serduszka. Życzę Wam wszystkim przyjemnego weekendu, odpocznijcie, pobawcie się szydełkiem, może według moich filmików. Jeżeli tworzycie, zapraszam Was serdecznie do grupy szydełkowej, którą zrobiłam na Facebooku, gdzie możecie się chwalić właśnie projektami według mojego autorstwa. Projektami według mojego autorstwa. No troszeczkę źle to powiedziałam, może projektami stworzonymi według moich filmików. Oczywiście, jeżeli korzystaliście z jakichś płatnych wzorów, które zakupiliście u mnie, bądź braliście wcześniej udział w zabawach facebookowych, do których stworzyłam wzory, także oczywiście też możecie te zdjęcia tam zamieszczać. Także miło mi będzie, jeżeli pochwalicie się projektami według moich filmików. Zatem już wkrótce będziemy robić chustę Simply Secret. Także zapraszam Was serdecznie i przede wszystkim zapraszam do obserwowania kanału, czyli do subskrypcji. Pamiętajcie, że dzięki temu przyciskowi nie ominie Was żaden film. Zawsze dostaniecie powiadomienie, że Szydełkiem Wyczarowane wrzuciło nowy film na YouTube'a. Także zapraszam serdecznie. Jeszcze raz życzę Wam przyjemnego weekendu. W końcu piątek, piąteczek, piątunio. Ja pędzę szykować dla Was dalej kolejne filmy i do zobaczenia już wkrótce w projekcie Simply Secret. Dziękuję, pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia, pa pa!